Rewanż Islama Machaczewa z Aleksandrem Volkanovskim skończył się znowu wygraną Islama Machaczewa, ale tym razem nie po kontrowersyjnej decyzji sędziowskiej, a przez nokaut w pierwszej rundzie, co oznacza, że Aleksander Volkanovski nie pokazał w tej walce praktycznie nic. Oznacza to, że branie jej z tak krótkim okresem przygotowawczym, na 11 dni przed, było po prostu bezsensem. Było chyba najgorszą decyzją w karierze Aleksandra Volkanovskiego, który po prostu bez przygotowania zawalczył w nie swojej kategorii wagowej, popsuł sobie rekord i jeszcze przegrał przez nokaut, co na pewno odbije się na jego zdrowiu. A jednocześnie zabrał tym szansę Polakowi, Mateuszowi Gamrotowi, który był ustalony jako zawodnik rezerwowy na tę walkę, który zrobił wagę. No, myślę, że trylogia pomiędzy Aleksandrem Volkanovskim a Islamem Makhachevem nie ma sensu. Owszem, można powiedzieć, że przecież gdyby Aleksander Volkanovski miał dłuższy okres przygotowawczy, to ta walka byłaby podobna do pierwszej. Ale moim zdaniem nie ma sensu tego robić. No, Islam Makhachev pokazał już dwukrotnie, że jest zawodnikiem lepszym. W drugiej walce zawalczył o wiele lepiej niż w pierwszej. I nie ma sensu robić w kółko organizować tego starcia, aż Aleksander Volkanovski nie wygra. To znaczy do momentu, kiedy Aleksander Volkanovski właśnie odniesie zwycięstwo i wtedy przestać robić w kółko rewanże. Islam Makhachev jeszcze tym zaimponował, że pokazał coś zupełnie nowego. Wcześniej nie widzieliśmy w jego wykonaniu na pewno nokautów headkickami. Wcześniej tylko poddania, ground and pound albo decyzje. No i okazuje się, że stójkę też ma świetną. I pod tym względem mam wrażenie, że Islam Makhachev jest lepszy od Khabiba Nurmagomiedowa pod względem tego rozwoju z walki na walkę. Bo Khabib Nurmagomiedow w walce z Conorem McGregorem, no, w swojej dyspozycji z tej walki był no, bez dwóch zdań o półkę albo i dwie półki ponad wszystkimi innymi zawodnikami z UFC, z kategorii lekkiej. Nikt się z nim nie równał umiejętnościami, ale ani trochę się nie rozwinął w kolejnych walkach. Miał ten gigantyczny poziom, ale ani trochę go nie poprawił. Islam Makhachev z kolei miał bardzo wysoki poziom w swojej walce z Charlesem Oliveirą. Świetnie się tam zaprezentował, a jak widać jeszcze się poprawia. Dokłada do swojego stylu walki nowe elementy.
I jest zawodnikiem coraz lepszym i wszystko wskazuje na to, że ma lepszą stójkę niż Khabib Nurmagomiedow i może swojego poprzednika przewyższyć, może nie wyglądem, nie pod względem lepszego wyglądu rekordu walk, bo Islam ma już jedną porażkę, ale pod względem liczby obron pasa udanych jak najbardziej. No i czy Mateusz Gamrot miałby szansę, gdyby to on wziął tę walkę? No, ja myślę, że nie. Na pewno stylowo jest zupełnie innym zawodnikiem niż Aleksander Volkanovski, ale myślę, że za bardzo nie ma płaszczyzny, w której Gamer miałby szansę z Islamem Makhachevem. Stójka to już wiemy, że no dobra, w stójce może mógłby nawiązać walkę wyrównaną przynajmniej przez chwilę. W zapasach prawdopodobnie nie. W parterze też nie, bo Islam Makhachev technicznie jest być może nawet troszkę lepszy od Gamera, a siłowo prawdopodobnie dużo lepszy. Więc Mateusz Gamrot na razie wydaje się, że nie miałby większych szans z Islamem Makhachevem, natomiast jak najbardziej mógłby się pokazać lepiej niż Aleksander Volkanovski. Co dalej? No, wszyscy Polacy by na pewno chcieli, aby Mateusz Gamrot walczył o pas, ale nie wiadomo, czy jest taka opcja. Prawdopodobnie teraz będzie rewanż z Charlesem Oliveirą. A waga lekka w UFC niestety od wielu lat wygląda w taki sposób, że zawodnicy z pierwszej piątki są zamknięci w szczelnym pudełku i walczą tylko ze sobą. Zawodnik z piątego miejsca z zawodnikiem z drugiego, zawodnik z pierwszego z zawodnikiem z trzeciego, potem ktoś tam z mistrzem. I tak tylko w tym pudełku są zamknięci. Nikt z zewnątrz nie ma szans na walkę z którymkolwiek z nich. I Michaela Chandlera, a jeszcze dalej jest Conor McGregor, z którym pewnie, no Michael Chandler na pewno chce z nim walczyć. No. Dla Mateusza Gamrota teraz sensownym pojedynkiem matchmakingowo wydawałoby się, że jest pojedynek z Beneilem Dariushem. Na to wychodzi pojedynek rewanżowy oczywiście. No ale czy UFC będzie chciało zorganizować taki rewanż? No ja nie wiem. Walka z Dustinem Poirierem to nie wchodzi raczej w grę. Jeszcze jest opcja na walkę z Justinem Gaethje. Też się wydaje prawdopodobna. I chyba walka z Justinem Gaethje prawdopodobnie będzie tą, która się odbędzie. Gaethje albo Michael Chandler, bo rewanż z Beneilem Dariushem, no nie sklejałby się za bardzo finansowo, tak myślę, organizacji UFC. Islam Makhachev, no to oczywiście ten rewanż z Charlesem Oliveirą jest prawdopodobny. Charles jest po tej operacji oczu Teraz prawdopodobnie będzie lepszy w stójce. Natomiast ja nie sądzę, żeby wynik walki mógł się zmienić. Przebieg jak najbardziej, ale nie wynik. I myślę, że Islam Makhachev no, może stać się GOAT-em w wadze lekkiej. Na razie ten tytuł się należy Khabibowi i nie wiem, czemu ludzie BJ'a Penna, który walczył w zupełnie innej erze UFC, stawiają tej roli. W erze, w której no nie była ta kategoria tak dopakowana jak teraz. Więc na razie Khabib jest GOAT-em, ale Islam Makhachev no ma szansę go... Tak naprawdę brakuje mu chyba tylko dwóch obron pasa udanych do tego, aby przewyższyć Khabiba pod względem statystyk.